Dzień dobry, nazywam się Dariusz Gawęda. Jak już Państwo wiecie, kandyduję na stanowisko burmistrza gminy Kęty. Ale zanim to nastąpi, jako radny powiatu oświęcimskiego chciałem podsumować kończącą się kadencję. Każdy z nas wie, jak ważny jest bezpieczny dojazd do pracy, do szkoły, do ośrodka zdrowia czy kościoła. W mijającej się kadencji dołożyłem wiele starań, aby nam, mieszkańcom gminy Kęty, żyło się lepiej i bezpieczniej. W mijającej kadencji zostało zrealizowanych kilka dużych inwestycji drogowych dzięki współpracy powiatu oświęcimskiego z gminą Kęty, a przede wszystkim dzięki gigantycznemu wsparciu tych zadań ze środków rządowych. Również dzięki moim staraniom. Zrealizowany został remont ulicy Jana Kantego, kwota realizacji blisko 4 700 000 złotych. Trwają prace nad projektem remont ulicy w Bielanach, ulica Główna, Plac Świętego Macieja, ulica Mostowa wraz z obiektem mostowym. W Witkowicach wybudowano zupełnie nowy most na ulicy Karpackiej wraz z remontem fragmentu drogi za kwotę blisko 2 300 000 złotych oraz dokończono remont ulicy Beskidzkiej wraz z budową chodnika za kwotę 3 milionów złotych. Były również wykonane drobniejsze zadania, ale mające duży wpływ na bezpieczeństwo poruszających się drogami i chodnikami. Jestem bardzo szczęśliwy, że powiat oświęcimski dzięki moim staraniom zgłosił do programu Polski Ład drogi, które wymagają pilnego remontu. Wśród zgłoszonych dróg znalazły się Kęckie Góry Północne, trasa Kęty-Witkowice, ulica Karpacka, Beskidzka oraz Widokowa. Remont ma się rozpocząć jeszcze w pierwszym półroczu bieżącego roku. Można powiedzieć, że kadencję zakończę z wyremontowanymi wszystkimi drogami powiatowymi w Witkowicach. Jak widać, jestem skutecznym radnym, który potrafi dbać o swoich wyborców. Szanowni Państwo, jeżeli obdarzycie mnie swoim zaufaniem 7 kwietnia, będę skutecznym burmistrzem, który będzie dbał o rozwój gminy Kęty i państwa bezpieczeństwo. Przyrzekam ciężką i uczciwą pracę, aby zrealizować te cele.